Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj tematem odcinka będą paprocie. Przejdziemy po ogrodzie i zobaczymy, gdzie jakie paprocie rosną, jakie są odmiany, jakie gatunki u mnie w ogrodzie. Tutaj przede mną jest duża kępa i to jest narecznica samcza. Nasza rodzima paproć, ona jest dosyć popularna w naszych lasach, zimozielona. W zimie te liście się załamują, więc nie są już później takie efektowne, ale ogólnie roślina wygląda bardzo ładnie. U mnie w ogrodzie ma wysokość około siedemdziesięciu centymetrów. Bardzo ładna kępa. Tutaj rośnie cztery rośliny. One rosną już tutaj, no tak mniej więcej od dwudziestu paru lat. I w tej chwili ta roślinka wygląda w ten sposób. Bardzo ładna, odporna paproć. Tutaj koło sosny rośnie narecznica mocna. To jest odmiana Cristata the King. I tak patrzę na nią. Będzie miała zarodniki, niedługo dojrzałe. To chyba ją sobie rozmnożę. Bardzo ładna paproć z takimi falbankami na końcach listków. Też jest zimozielona. I kępa tej paproci wygląda tak. To jest taka dosyć młoda roślina. Ona dopiero parę lat temu została posadzona i ładnie sobie tutaj radzi pod sosną. Tutaj jest paproć, która sama wysiała się w moim ogrodzie. Ponieważ jest jeszcze młoda, więc nie jestem pewna, co to jest, ale podejrzewam, że to jest narecznica krótkoostna. Również jest zimozielona. Ma dorastać do około pięćdziesięciu centymetrów wysokości. Jest to młoda roślina, więc te liście są na razie jasnozielone. I co ciekawe, tak jak mówię, ona tutaj sama się mi rozsiała, pojawiła się właściwie znikąd. I w czasie tej suszy, którą miałam niedawno w ogrodzie, ona w ogóle nie cierpiała. Świetnie sobie radziła, w ogóle nie musiałam jej podlewać i nie było po niej widać żadnych śladów przesuszenia. Tutaj w leśnym zakątku jest narecznica czerwonozawijkowa. Zaraz przejdę. Bardzo ładna paproć. Liście z połyskiem, zimozielone.
Młode listki mają kolor taki miedziany. Zaraz przejdę do takiej roślinki, która ma jakiś młody listek. O, tutaj jest roślinka, która ma właśnie młody listek. On już zaczął zielenieć, ale jeszcze widać właśnie ten miedziany kolor na liściach. Wiosną wygląda naprawdę ładnie, ale późnym latem, kiedy te listki właśnie są takie błyszczące, ciemnozielone, też wygląda ślicznie. Teraz kolej na wietlicę. To jest wietlica samicza, nasza polska paproć, bardzo popularna w polskich lasach. Jej liście zamierają na zimę i jak widać, ona mi się tutaj rozrasta. Tutaj była posadzona, natomiast o, tutaj widać, że pojawiły się młode rośliny. Tutaj na tym poletku jest wietlica japońska, odmiana Silver Falls. Te rośliny były sadzone w zeszłym roku wiosną i w tym roku w czasie suszy musiałam je trochę podlewać, ale bardzo ładnie się rozrastają. No i z każdym rokiem oczywiście będą większe. Srebrne listki, takie przebarwione ogonki liściowe i główny nerw bardzo ładnie wyglądają. No i co mi się podoba, to to, że tutaj pomiędzy tymi paprociami bardzo ładnie rozrósł się mech. Staram się tutaj nic nie robić gracką, po prostu tylko wyjmuję chwaściki, które się od czasu do czasu pojawiają. Z daleka wygląda to w ten sposób. Tam dalej będą posadzone też paprocie, funkie, ale to dopiero na jesieni i będzie tutaj urządzony leśny zakątek. W tej chwili się wstrzymuję z sadzeniem roślin, ponieważ musiałabym je cały czas podlewać. Myślę, że gdzieś na początku września zacznę tutaj obsadzać ten leśny zakątek. Zrobiłam już porządek taki w miarę, powyrywałam, co miało być usunięte. A tutaj mi się też właśnie narecznica samcza wysiała sama. No i tutaj już została. Bardzo ładnie wygląda. Taka regularna jest w kształcie takiego lejka. Tutaj w leśnym zakątku też jest poletko z wietlicy japońskiej i wśród tych roślin Silver Falls są dwie roślinki innej odmiany. Jedna roślinka to jest odmiana Metallicum. Teraz podejdę bliżej. O, to jest właśnie ta roślinka w tej zielonej klateczce. Ona rośnie tu już bardzo długo, ale przez długi czas była zasłonięta gałęziami, miała bardzo ciężkie warunki wzrostu i dopiero od dwóch lat może sobie tutaj rosnąć w miarę swobodnie. Widzę, że liście ma coraz większe.
I druga ciekawa odmiana tej paproci, która tutaj mi się ukazała, to jest ta paproć o takich pięknych, grzebieniastych końcówkach liści. Jest naprawdę bardzo ładna i z niecierpliwością czekam, aż wyrośnie na większą roślinkę. Będzie miała w tym roku tutaj zarodniki, prawdopodobnie, nawet nie sprawdzałam, czy na spodzie tych listków są zarodniki. No, są kubki zarodnikonośne. O, są, są. Są tutaj kubki zarodnikonośne, więc jak tylko te zarodniki będą w miarę dojrzałe, na pewno wysieję i spróbuję rozmnożyć tę paproć, bo jest naprawdę bardzo ciekawa. Listki są bardziej zielone niż u odmiany Silver Falls, ale ten kształt listków jest naprawdę bardzo ładny. A tam cudowna dziura, chyba kreta. W opisie do filmu umieszczę link do wcześniejszego filmu, w którym pokazuję, jak rozmnażam paprocie przez zarodniki. Czasem trzeba mieć trochę cierpliwości i nie wyrzucać od razu po miesiącu, ponieważ posiałam paprotkę zwyczajną w dwudziestym trzecim roku. To było wczesną jesienią i przez długi czas nic nie kiełkowało. Zrobiło się lekko zielono, ale wyglądało to, jakby był tylko mech. Natomiast w tym roku, tak mniej więcej w maju, zaczęły pojawiać się przedrośla i teraz już są takie malutkie listeczki. Bardzo ładną paprocią jest paprotnik szczecinkozębny. Tutaj jest odmiana Plumosum densum. Zimozielona, o bardzo ładnych, mocnych liściach, porośniętych takimi łuskami brązowymi wzdłuż nerwu. I co ciekawe, ta paproć wytwarza młode roślinki u nasady listków. Tutaj ten jasny zielony kolor to jest, są właśnie młode roślinki i można je, te paprocie, rozmnażać przez te właśnie młode roślinki. Wystarczy odciąć taki kawałek, włożyć płytko do ziemi, przykryć, żeby nie wysychały i po pewnym czasie się ukorzenią i będą młode roślinki. Ta paproć rośnie tutaj już dosyć długo i jak widać, ona tutaj jest tak jak gdyby na takiej nodze, jest jak gdyby na takim podwyższeniu. Tutaj niżej te stare liście, które się położyły na ziemi, natomiast tu wyżej jest taka czupryna z liści młodych. A tak wyglądają młode rośliny paprotnika.
które rozmnażałam właśnie przez te rozmnóżki, które są na liściach. Przyszedł czas na języczniki. To jest języcznik zwyczajny, odmiana undulatum, o dosyć długich liściach, leciutko falowanych na brzegach, ciemnozielonych, błyszczących i taka dosyć silnie rosnąca. Bardzo ładna roślina. Trzeba uważać, ponieważ języcznik zwyczajny jest niestety lubiany przez opuchlaki. Więc jeżeli coś zacznie więdnąć, żółknąć, no to wiadomo już, że źle się dzieje w korzeniach. Jeżeli się pojawiają jakieś wgryzy na brzegach blaszek liściowych, no to trzeba będzie opryskać właśnie na opuchlaki, ponieważ właśnie opuchlaki lubią tę paproć. Tutaj jest języcznik zwyczajny, to jest gatunek czysty. Młode roślinki, które sadziłam w tym roku na wiosnę, w tym leśnym zakątku w miejscu przedłużenia. Natomiast tutaj jest języcznik zwyczajny i adiantum stopowate. Po prostu jak przesadzałam młode roślinki, które rozmnażałam z zarodników, to gdzieś mi się trochę zarodników z języcznika trafiło w pudełeczku z adiantum stopowatym. I teraz mam takie podwójne krzaczki, bo później jak sadziłam do doniczki, to też właśnie mi się tak troszkę pomieszały. I tutaj jest drugi też taki krzaczek mieszany, ale już nie chciałam ich rozdzielać. Natomiast tutaj dalej są już dwa czyste krzaczki adiantum stopowatego. No i tam dalej też. Niestety te dwa cierpiały trochę w czasie suszy, mimo podlewania. Być może, że coś je troszkę podgryzło i one są takie troszeczkę słabsze. Ale teraz na jesieni będą miały już więcej wilgoci i na pewno zaczną się ładnie rozrastać. Z daleka wygląda to w ten sposób. Tutaj jest przedłużenie mojego leśnego zakątka i na brzegu tego przedłużenia tutaj jest języcznik zwyczajny i to jest odmiana Cristatum. Młode roślinki, ale już widać na końcach listków właśnie takie grzebieniaste formy. To jest długosz królewski, Osmunda regalis. W tym roku zebrałam z niego zarodniki i wysiałam. Bardzo ładnie powschodziły, przedrośla są już dosyć duże. Zrobię zdjęcie i wstawię na ekran, jak to wygląda w tym momencie ta moja hodowla.
tego długosza. On tutaj ma takie dosyć niewyjściowe stanowisko, ponieważ te funkie tutaj y, niestety, ale mu przeszkadzają i będę musiała prawdopodobnie te funkie gdzieś przesadzić. O, jaki wiatr wieje.
I ostatnia paproć w moim ogrodzie i to jest orllica pospolita. Wypuściła w tym roku jeden listek, w ubiegłym roku też miała jeden listek.
Orllica pospolita wypuszcza właśnie z jednego pąka jeden liść w ciągu roku. Jeżeli zacznie się rozrastać podziemnymi rozłogami, to wtedy będą się tworzyć nowe pączki i będą wypuszczać więcej listków. Na razie wygląda sobie właśnie w ten sposób. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam na następny. Do zobaczenia.